Cześć kochane, witam Was bardzo serdecznie. Ogromnie kocham, powiem Wam, że absolutnie uwielbiam się z Wami spotykać i uwielbiam rozmawiać, a najbardziej uwielbiam rozmawiać o tym wszystkim, co jest ważne, co jest głębokie i co porusza każdą z nas. I wiem, że na sali są dzisiaj też panowie i bardzo serdecznie witam także panów. Będę Was, panowie, także dzisiaj inspirować do tego, żebyście odkrywali w sobie boską kobietę, bo wiadomo, że każdy z nas ma w sobie zarówno ten pierwiastek żeński, jak i pierwiastek męski, więc pomimo, że będę zwracać się głównie do pań, również panowie możecie czuć, że jesteście w to włączeni. Dzisiaj, ponieważ obok tego, że ogromnie uwielbiam z wami rozmawiać, to jeszcze bardziej kocham tworzyć przestrzeń, w której każda z nas może naprawdę, wiecie, być blisko ze sobą. Taką przestrzeń, w której każda z nas może poczuć naprawdę w sobie tę boską kobietę. Taką kobietę, która jest, wiecie, taka po prostu pełna życia, taka pełna mocy. Wiecie, czasami widzimy właśnie w swoim otoczeniu, a ja jako, że głównie pracuję od 6 lat z kobietami, bardzo często spotykam właśnie takie cudowne, niesamowite kobiety. Takie kobiety, które czuć po prostu, że są boskie. I wiecie, przez bardzo długi czas myślałam, że to jest tak, że te kobiety, one po prostu się takie urodziły, że one mają to coś, że one mają to coś, czego mnie brakuje, że ja absolutnie nie jestem boska. Nigdy w życiu tak o sobie nie myślałam, że jestem boska. Myślałam, że jestem niewystarczająco dobra, że powinnam się naprawiać, że jestem nie taka. I przez całe życie naprawdę, słuchajcie, walczyłam z tym, jaka jestem. Aż odkryłam, że ja też jestem boska. I dzisiaj chcę się z wami podzielić właśnie takimi trzema niesamowitymi krokami, trzema niesamowitymi jakościami, które każda z nas może zaprosić do swojego życia i bycia po to, żeby też to poczuć w sobie. I te trzy kroki autentycznie zmieniły moje życie, a dzielę się nimi z wami dlatego, że ponieważ od wielu lat pracuję z kobietami, spotykam się, rozmawiam, to widzę, że w sercu każdej z nas jest ta sama potrzeba i to samo pragnienie, że każda z nas, słuchajcie, pragnie być w pełni przyjęta. Że każda z nas pragnie być w pełni widziana taka, jaka jesteśmy i pragnie właśnie, aby ta druga osoba, z którą się spotykamy, przyjęła i delektowała się tym cudem, który jesteśmy, żebyśmy były naprawdę zaakceptowane i przyjęte takie, jakie jesteśmy. I każda z nas w głębi serca, jak sobie patrzycie na przykład, kiedy spotykacie się ze swoim mężem, partnerem, czy chłopakiem, czy świeżo poznanym chłopakiem, Czego my tak najbardziej pragniemy w sobie? No my pragniemy, żeby po prostu, żebyśmy się czuły boskie, żebyśmy czuły, że On nas przyjmuje całą, że afirmuje, że delektuje się nami, że przyjmuje ten cud, którym jesteśmy i że ten cud przede wszystkim w nas widzi. Oczywiście, tego byśmy chciały. Tak samo, kiedy jesteśmy w pracy, że marzymy o tym, żeby być akceptowane, żeby to, jakie jesteśmy naprawdę, żeby to było przyjęte, żeby to się cieszyło właśnie takim przyjęciem i akceptacją też i docenieniem. Więc chcę się z wami dzisiaj podzielić właśnie takimi trzema krokami do tego, aby odkryć w sobie tę absolutnie cudowną boską kobietę. I zapraszam was do takiego mini warsztatu. Będziemy sobie tutaj dużo razem eksplorować, ponieważ ogromnie mi zależy na tym, żebyście mogły nie tylko usłyszeć o tych jakościach. Mówiłam o nich zresztą na poprzedniej konferencji, ale bardzo mi zależy na tym, żebyście mogły też ich doświadczyć, żebyście mogły w sobie rzeczywiście poczuć tę moc i poczuć w sobie, a przynajmniej zobaczyć właśnie, być może zainspirować się do tego, że absolutnie takie, jakie jesteście, jesteście boskie i nie ma w was niczego do naprawienia. I nie musicie w ogóle się zmieniać, motywować, wystarczy, że pozwolicie sobie, że pozwolimy sobie my wszystkie być takie, jakie jesteśmy. I to już jest wystarczająco dobre. Więc zapraszam was do tego, żebyście na początek znalazły sobie jakąś życzliwą duszę obok i siadły sobie w takich dwójeczkach. Pierwszy krok w kierunku tego, abyśmy mogły odkryć w sobie taką absolutnie boską kobietę, to jest to, abyśmy, i to powiem wam, że to było coś takiego, co absolutnie wniosło najwięcej takiej przemiany do mojego życia i do mojego traktowania w ogóle z siebie samej, czyli miłość. Wiecie, bardzo bliski jest mi taki koncept i w ogóle takie podejście i zaczęłam to obserwować i widzę, że to jakby coraz bardziej wydaje mi się to prawdziwe, że naprawdę nie potrafimy, nie będziemy w stanie kochać innych, jeżeli nie będziemy w stanie pokochać samych siebie. Że jeżeli my nie kochamy siebie, jeżeli mamy w sobie takie części, które odrzucamy, to zawsze będziemy pragnąć tej akceptacji z zewnątrz. Zawsze będziemy gdzieś próbowały, żeby ta inna osoba nas dopełniła, żeby nas dookreśliła, żeby nas nasyciła. I wierzę właśnie, że dopiero kiedy jesteśmy w stanie powiedzieć takie prawdziwe tak, sobie dokładnie takiej, jakiej jesteśmy, dopiero wtedy będziemy mogły być takie, wiecie, takie po prostu, że ta miłość się z nas przelewa, że my możemy ją dawać innym, że możemy rzeczywiście autentycznie karmić nią siebie i karmić też nią innych. I teraz pytanie jest takie, dlaczego, słuchajcie, pomimo że każda z nas urodziła się absolutnie boska, cudowna, to tak jak wiecie, patrzy się na małe dzieci, one są po prostu cudne, one są miłością, one są po prostu czuć, że one są takim totalnym cudem. I jeszcze też fascynujące jest, wiecie, obserwowanie, jak na przykład taka mała dziewczynka podchodzi sobie do lustra i patrzy i po prostu jest taka zachwycona i się cieszy sobą, wiecie, cieszy się swoim ciałem, jest taka po prostu totalnie żywa i naturalna.
No i potem podchodzi 25-letnia kobieta do lustra, nie? <laughs> I co się dzieje? No oczywiście tutaj jakby już ta jej właśnie taka naturalna żywotność została ograniczona, więc dlaczego my nie czujemy się boskie? Właśnie dlatego nie czujemy się boskie, ponieważ na pewnym etapie życia nasza naturalna żywotność, spontaniczność, naturalność, wiecie, ta pełnia życia, którą po prostu każda z nas ma w sobie, ta pełnia życia została ograniczona. Nauczyłyśmy się, że mamy być inne niż jesteśmy. I to nauczyłyśmy się tego od najważniejszych ludzi w naszym życiu, od naszych rodziców. I oni przekazali nam taki wzorzec miłości, niekiedy właśnie, że mamy być inne niż to, jakby inne niż naprawdę jesteśmy. I w rezultacie to, co zaczęłyśmy robić, kochane, to zaczęłyśmy ukrywać siebie. Zaczęłyśmy ukrywać swoją własną prawdę, to, jakie naprawdę jesteśmy, ponieważ jakby zaczęłyśmy wierzyć, że to, jakie powinnyśmy być, jest ważniejsze, jest lepsze niż to, jakie naprawdę jesteśmy. A każda z nas, słuchajcie, w swoim sercu ogromnie tęskni za takim wyrażaniem swojej prawdy. Tęskni właśnie za tym, żeby rzeczywiście podążać za taką prawdziwą tęsknotą swojego serca. Ostatnio rozmawiałam z moją koleżanką i właśnie, która szuka gdzieś swojej drogi zawodowej. I właśnie rozmawiałyśmy o tym, że jak to jest jednak super ważne, żeby być, wiecie, w zgodzie ze sobą, żeby rzeczywiście podążać za tym, co jest w nas prawdziwe, zamiast za tym, co nam się wydaje, że powinno być dobre. Więc to znaczy zamiast za tym, co wydaje się właśnie, że gdzieś, że oczekują od nas inni, czy że na przykład, że się nauczyłyśmy, że tak by było lepiej. Zamiast właśnie tego słuchania siebie, że to słuchanie siebie, wiecie, to jest po prostu super ważne. Że kiedy słuchamy siebie, kiedy mamy naprawdę w taki głęboki sposób kontakt ze sobą, to wtedy ta miłość właśnie też naturalnie do siebie się pojawia. I co by było, słuchajcie, gdyby każda z nas potrafiła właśnie stanąć teraz przed lustrem i po prostu dotknąć siebie z taką totalną, wiecie, miłością i akceptacją. Dotknąć siebie po prostu tak, że czujesz, że to jest twoje ciało, że to jest twój dom, twoje policzki, że to jest twoje, że to jest dobre, że to jest kochane, że to jest ciepłe, że po prostu możesz się cieszyć całym tym cudem, którym jesteś. I teraz sprawdźcie sobie, jak ja tutaj tak się cieszę sobą i cieszę się tym ciałem, jak to w was rezonuje. Wiecie, zauważyłam coś takiego, że dla bardzo wielu z nas, ponieważ prowadzę taki program rozwojowy Zakochaj się w sobie i powiedz życiu tak, i nagrywam tam dla dziewczyn różne takie wideo warsztaty, i zauważyłam, że dla bardzo wielu z nas to jest nie do przejścia.
Że ja się mam tak cieszyć sobą, że ja mam się po prostu, że ja mogę się przytulać, że ja mogę się kochać, że ja mogę po prostu delektować się tym, jaka jestem, że to jest absolutnie nie do przyjęcia, bo kiedyś nauczyłyśmy się, że nie możemy się tak sobą cieszyć, że to jest niebezpieczne, że to jest nie takie. Więc teraz chciałam was zaprosić, żebyśmy w pierwszym kroku właśnie zobaczyły i poeksplorowały, czym w ogóle jest dla ciebie ta miłość do siebie prawdziwej. Więc teraz zwróćcie się do tej osoby, z którą jesteście w parze i będziemy to robić w taki bardzo ustrukturyzowany sposób. I bardzo was proszę, żebyście dali uczciwą szansę tej technice i uczciwą szansę samym sobie, czyli żebyście rzeczywiście zrobili to doświadczenie w taki sposób, jak za chwilę powiem. I ono będzie polegało na tym, że za chwilę w tych parach jedna osoba będzie przez 2 minuty odpowiadać na pytanie, czym jest miłość do siebie prawdziwej, a druga osoba będzie wyłącznie słuchać. Z taką życzliwością, wsparciem i akceptacją właśnie dla tej drugiej osoby. Drugi krok, który może nam pomóc właśnie w takim celebrowaniu tego, kim jesteśmy i w takim zauważaniu swojej wartości, cieszeniu się tym, to jest samoświadomość. Świadomość, która, słuchajcie, daje absolutnie niesamowitą wewnętrzną wolność. Wolność to jest w ogóle taka wartość, która jest mi ogromnie bliska i przez całe życie pracowałam właśnie nad tym i cały czas myślę, że to jest proces, który będzie trwał w ogóle przez dalszą część mojego życia, właśnie nad tym, żeby stać się naprawdę wewnętrznie wolna. Co to znaczy, słuchajcie, być wewnętrznie wolną? To znaczy być naprawdę wolną w byciu tym, kim jestem. Dlaczego my nie jesteśmy tak do końca wolne? Dlatego, że jesteśmy uwarunkowani. Wszyscy jesteśmy uwarunkowani. Żyjemy w społeczeństwie i to jest naturalne, że to warunkowanie się pojawia. I jakby nie ma nic złego w tym warunkowaniu. Tylko chodzi o to, żeby widzieć, że to nie jest rzeczywistość, tylko po prostu pewien kanon społeczny, pewne warunkowanie, które przyjęliśmy jako swoje. Więc wiecie, to uwalnianie się właśnie z tego warunkowania to jest czasami proces bardzo bolesny. To jest tak, jak wychodzimy ze strefy komfortu, że po prostu kiedyś nauczyłyśmy się, że powinnyśmy ograniczać tę swoją żywotność, że powinnyśmy być, wiecie, tak jak przyszło mi takie porównanie, że jak taka rzeka, która płynie w korycie i to koryto, wiecie, ma taką jakby jasno wyznaczony tor, a my jesteśmy oceanem, dziewczyny. My jesteśmy po prostu namiętne, jesteśmy pełne życia, jesteśmy pełne mocy. My mamy w sobie taką energię i taki power. Zobaczcie, że my możemy w ogóle dawać nowe życie.
Jaka to jest po prostu absolutna moc w nas. A ja mam wrażenie, że właśnie to, co też, czego my doświadczamy społecznie, też z tych różnych właśnie, i też bardzo dużo to się dzieje właśnie podczas różnych szkoleń, że nam się mówi, że bądź taka. A ja was zachęcam do jednej rzeczy. Bądź prawdziwa dla samej siebie, bądź naprawdę pełna życia i bądź wolna w tym, jaka jesteś. Dlatego, że jeżeli będziesz wolna, jeżeli pozwolisz sobie właśnie na to bycie pełną życia, to będziesz absolutnie najpiękniejsza, absolutnie najlepszą wersją samej siebie, że nie ma nic, jakby, że nie ma żadnego kanonu, który byłby lepszy niż to, jaka naprawdę jesteś. I to, jaka jesteś właśnie w pełni żywa. Więc teraz, kochani, zapraszam was ponownie do kolejnej eksploracji, żebyście się zwróciły do tej osoby, z którą pracowaliście i poeksplorowali sobie dokładnie w taki sam sposób, czyli po 2 minuty dla każdej osoby, takie pytanie. Czym jest dla mnie wewnętrzna wolność? To zapraszam, 2 minuty dla pierwszej osoby. Trzecia jakość, o której chciałam wam dzisiaj powiedzieć, której tylko troszeczkę dotkniemy, ale bardzo ważna jakość, to jest obecność. Obecność dla samej siebie. Wiecie, przez bardzo długi czas pracowałam nad tym, żeby w ogóle zaakceptować swoje emocje, że tych emocji we mnie jest po prostu tyle, że wiecie, czasami to było naprawdę strasznie trudne, że gdzieś siedzę z kimś i nagle po prostu wydobywa się ze mnie tam cała ta rzeka wewnętrzna emocji. I że zauważyłam, że to, co jest najbardziej sycące i to, co dodaje nam naprawdę mocy, to jest to, kiedy my mamy takie poczucie, że naprawdę możemy na siebie liczyć. Kiedy mamy poczucie, że my jesteśmy, wiecie, obecne dla swoich własnych emocji, nie, że wisimy na drugiej osobie i mamy takie poczucie, że to ona ma jakoś, wiecie, nas, te nasze emocje ogarniać i jakoś tam z nimi w ogóle coś zrobić, tylko kiedy my mamy właśnie takie poczucie, takie zaufanie do siebie, że my jesteśmy obecne dla swoich własnych emocji, że naprawdę jesteśmy świadome tego, co czujemy, że jesteśmy z tym w kontakcie, że jesteśmy w stanie w ogóle pomieścić w ciele całe to, wiecie, bogactwo życia, które tam się dzieje. I teraz pytanie jest takie, w jaki sposób tę obecność wzmacniać? Kochane, absolutnie najcudowniejsza rzecz na świecie to jest nasze ciało, ponieważ nasze ciało, po pierwsze, jest zawsze w tu i teraz, ono jest zawsze obecne, zawsze jest realne. My możemy głową być, wiecie, odlot mieć teraz na przykład na temat tego, co ja będę robić na obiad, ale ciało jest zawsze w teraz i to ciało daje nam niesamowite oparcie. Jeżeli skupimy się przez chwilę i zapraszam was do tego, żebyśmy to wszyscy zrobili razem, żebyście skupili się na chwilę na swoim ciele. I żebyście naprawdę poczuli ciężar ciała, które siedzi na krześle.
I teraz, kiedy czujesz swoje ciało, zapytaj siebie, gdzie w twoim ciele jest miejsce mocy. Gdzie w twoim ciele jest twój wewnętrzny zasób, miejsce, które może cię zawsze wspierać, które czujesz, że jest bardzo mocne teraz. I możesz na chwilę sobie przyłożyć dłoń do tego miejsca. I to jest miejsce twojej wewnętrznej mocy, które może zawsze dać ci oparcie, także wtedy, kiedy będziesz w chaosie, kiedy będzie się działo bardzo dużo w tobie. Mam wrażenie, że my tak nie doceniamy, wiecie, tego, jak dużo mamy w sobie, właśnie jak dużo mamy tego oparcia, takiej mocy, prawdziwej siły. I myślę, że też warto jest, żebyśmy widziały, że to my same naprawdę jesteśmy źródłem właśnie obfitości, miłości dla samej siebie. Że wiecie, to wszystko, czego my chcemy od innych, że naprawdę możemy zacząć od tego, żeby dawać to sobie. Że to absolutnie nic złego, żeby dostawać to od innych, że to jest cudowne, ale to jest... Nie zawsze się tak dzieje, nie? A ze sobą jesteśmy zawsze. Więc na koniec to, do czego chciałam was zachęcić, to żebyście sobie robili, słuchajcie, taki pełen życia moment. Takie 5 minut w ciągu dnia i zachęcam, żebyście, jeżeli chcecie naprawdę wejść w taki głęboki kontakt z samą sobą, naprawdę poczuć swoją moc, naprawdę jeszcze mocniej powiedzieć takie zdecydowane tak sobie prawdziwej i zaprosić dużo więcej miłości i świadomości do swojego życia, żebyście sobie robiły taki pełen życia moment 7 razy dziennie. Ten pełen życia moment składa się z takich 3 kroków. Pierwszy krok, zatrzymaj się i po prostu poddychaj chwilę głęboko, żeby poczuć siebie, poczuć swoje ciało. Drugi krok, poczuj to wszystko, co jest w tobie prawdziwe. Emocje, myśli, pragnienia, potrzeby, wszystko, co tam jest. I trzeci krok, po prostu pozwól sobie w tym być. Zobacz, czy możesz powiedzieć tak temu wszystkiemu, co się w tobie dzieje. I gwarantuję wam, że jeżeli będziecie sobie robić właśnie takie ćwiczenie, takie 7 razy dziennie, taki pełen życia moment, to bardzo szybko staniecie się dużo bardziej pełne życia. Takie naprawdę właśnie z taką wewnętrzną mocą i z dużo większym doświadczeniem własnej boskości. Jeżeli są dziewczyny z fanpage'u Codziennie Pewna Siebie, a chciałam zobaczyć, czy są jakieś ten, o, troszkę nas jest, super. Albo te, które chciałyby dołączyć do naszego fanpage'u i inspirować się do takiej miłości do samej siebie, to zapraszam zaraz, jak tylko zacznie się przerwa tutaj, zrobimy sobie wspólne zdjęcie. Ja jestem jeszcze w przerwie dzisiaj tutaj na zewnątrz, na korytarzu, także jeżeli chciałybyście podejść, porozmawiać, będzie mi bardzo miło. Dziękuję bardzo, jesteście boskie.